I love me, gonna love myself, no, I don't need anybody else. Hey, gonna love myself, no, I don't need anybody else. Can't love myself, no, I don't need anybody else. Anytime, day or night.
Okej, więc pierwszą rzeczą są zdecydowanie swetry, ciepłe swetry. Chyba każdy wie, o co chodzi, bo jesień po prostu nie może ich zabraknąć.
Hey, yeah, when you don't want me to move.
Kolejną rzeczą są skarpetki fluffy. Ja wiem, że te, które trzymam, nie są fluffy, ale te, które były, się piorą aktualnie, więc przepraszam bardzo, ale no, życie. Kolejną rzeczą są pomadki. Ja wybrałam Baby Lips, bo moim zdaniem mają naprawdę urocze opakowania i świetnie nawilżają usta. Kolejną rzeczą jest pomadka z H&M-u. Kolejną rzeczą jest kocyk. Kocyk po prostu musi być w jesień. Chyba wiecie, o co chodzi. Kocyk, książka, świeczki to po prostu tradycja. No nie może nie być koca w jesień. No nie może. Kolejną rzeczą są książki. Ja aktualnie czytam Girl Online i mogę ją śmiało polecić. Bardzo fajne też są Szukając Alaski i Mroczne Umysły, więc jeżeli jeszcze ich nie czytaliście, to już wiecie, co macie robić w tą jesień.
Watch me, watch me,
Kolejną rzeczą, bez której nie wyobrażam sobie jesieni, są świąteczne... Nie, jakie świąteczne? Są świeczki. Moja akurat jest z Kauflanda bodajże i pachnie jabłkowo, nie, pachnie cynamonem. I naprawdę warto ją kupić, bo świetnie nada klimatu jesieni. Kolejną rzeczą, którą trzeba mieć w jesień, jest czapka. Moja akurat jest z Allegro. No i wiem, że nie każdy lubi czapki, ale jednak warto ją mieć. Kolejną rzeczą jest balsam do ciała. Mój jest z The Body Shop. Naprawdę przecudownie pachnie. No, tak jak widać, właśnie tak. Więc teraz pokażę Wam mój dzisiejszy jesienny outfit. Więc moje buty są z Sinsaya, jeansy są z Tally Weijl, a ten jesienny sweterek jest z H&M-u. No i tyle w sumie. I teraz coś, co Wika lubi najbardziej. Jedzenie! Na samym początku rozpuszczam białą czekoladę i przekładam ją do dwóch misek. Do jednej dodałam papryki w proszku, żeby nadać pomarańczowy kolor. Oczywiście możecie to pominąć, ale stwierdziłam, że to będzie takie fajne nawiązanie do jesieni. No i teraz maczam precle lub paluszki, co po prostu macie w domu, w różnych kolorowych posypkach. Ja akurat miałam kolorowe posypki i skruszone ciastka, ale dajcie naprawdę wszystko, co chcecie. Może to być na przykład cynamon, możecie też po prostu posypać jakimiś skruszonymi ciastkami, po prostu co macie w domu. Wystarczy teraz te precle wstawić na jakieś 20 minut do lodówki i wszystko jest już gotowe.